Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Jarosław usiadł na tylnym siedzeniu samochodu i zwyczajowo odblokował ekran swojego tabletu służbowego. Żadna z jego porannych podróży nie obyła się bez tego rytuału. Sprawdził maile, które zdążyły przyjść na jego służbowe konto pocztowe. Zimowy poranek był pochmurny, bardzo ciemny i nieprzenikniony. Problem tkwił w śnieżycy, która opanowała miasto. Silny wiatr, jakby chciał pobawić się z mieszkańcami śnieżkami, podrywał śnieg z ziemi i rzucał nim we wszystkie strony. Sytuacji nie ratowały nawet światła drogowe czy neony na budynkach. Za kierownicą samochodu siedział Wacław, nowy kierowca Jarosława. Starał się dowieść szefa do biura przed rozpoczęciem dnia pracy, ale pogoda dyktowała swoje warunki. Wacław, nie spiesz się. Jarosław zwrócił się do kierowcy. Tak, zgodził się Wacław, posłusznie zwalniając. Pogoda się pogarszała. Jarosław nie włączył świateł wewnętrznych, nie chcąc przeszkadzać kierowcy w pracy. Zamiast tego podkręcił jasność na swoim tablecie, by łatwiej czytać maile od partnerów. W większości jego poczta była pełna życzeń noworocznych. Typowe DLA końca grudnia. Właścicielowi firmy produkującej i dostarczającej nowoczesny sprzęt medyczny życzono szczęścia, sukcesów i nadziei na owocną współpracę w przyszłości. Jarosław rzucił okiem na te same życzenia, decydując, że prawo do odpowiedzi pozostawi swojej sekretarce. W zręcznych rękach mężczyzny samochód jechał tak szybko, jak to możliwe po drogach metropolii. Dziś jednak coś poszło nie tak. Biurowiec, w którym zamieszkał Jarosław, był już bardzo blisko, gdy mężczyzna ryknął. Niech to szlag! Wacław, gwałtownie hamując, skręcił kierownicą, kierując samochód w lewo. Od tak niespodziewanego manewru Jarosławem zakołysało najpierw do przodu, a potem w bok. Tablet wyskoczył z rąk biznesmena, przelatując gdzieś pod przednim siedzeniem. Koła samochodu ślizgały się po oblodzonej jezdni. Wydawało się, że samochód zaraz wjedzie do rowu. Wacław jednak cudem zapanował nad samochodem i zatrzymał go. Co to było? Jarosław sapnął. Mężczyzna podniósł głowę, spojrzał na kierowcę, a potem przez okno, gdzie patrzył Wacław. Ale w zamieci trudno było cokolwiek dostrzec. Kobieta! Wskoczyła prosto na drogę. Zawodził kierowca. Oszalała. Jarosław, przepraszam, zaraz wracam. Jarosław nie zdążył o nic zapytać ani zatrzymać Wacława. Kierowca odpiął pasy i wysiadł z samochodu. Biznesmen, zdeterminowany, by dowiedzieć się, co omal nie spowodowało wypadku, wysiadł za Wacławem. Jego szofer unosił się już nad kobietą. Wyglądała na zwykłą włóczęgę, jakich pełno w miejscowym parku, a tym bardziej przy miejskiej świątyni. Jej złote kopuły widoczne były z okien gabinetu Jarosława, a ich gong słychać było na całym placu. Włóczędzy, bezdomni i alkoholicy stali na ganku lub siedzieli na szerokich schodach.
Wyciągali do parafian brudne ręce lub stawiali przed nimi puste szklanki po jałmużnę. Wyglądało to tak, jakby brali pieniądze za wejście do domu pana. Co ty robisz, głupcze? Krzyknął Wacław nie swoim głosem. Jesteś człowiekiem, dostaniesz wyrok więzienia. Dlaczego rzucasz się pod koła? Jarosław był zaskoczony. Sam biznesmen był niezwykle życzliwym i otwartym człowiekiem. Znany był z uczciwego prowadzenia interesów, nigdy nie ulegał pokusom, a tych nie brakowało. Był przeciwnikiem łapówkarstwa, nepotyzmu, czarnej księgowości i innych nieczystych zagrań, które często towarzyszą wielkim pieniądzom. Reputacja Jarosława była nieskazitelna. Warto zaznaczyć, że biznesmen bywał nazywany za plecami towarzyszem Stalinem. I nie, nie wysyłał nikogo na zesłanie, ani nie nosił wąsów. Po prostu w biznesie pojawił się człowiek w strasznym stanie. On, doszedłszy do wysokiego stanowiska, był w stanie wyciągnąć firmę z długów, ruiny, sporów sądowych. Tych, którzy zachowali się nieuczciwie, mężczyzna nie żałował. Był uczciwy wobec wszystkich. Jarosław pomógł firmie rozkwitnąć, rozwinąć się. Pod jego rządami powstawały kolejne miejsca pracy, rosły pensje pracowników. Wpływy firmy rozprzestrzeniły się na cały kraj, a następnie poza jego granice. Ale nawet nie dlatego Jarosław otrzymał swój przydomek. Główna historia, którą pracownicy opowiadali sobie z ust do ust, dotyczyła żony mężczyzny. Jarosław poznał Dominikę, gdy pracowała jako fryzjerka męska w elitarnym salonie. Biznesmen zakochał się w piękności, przez co zaczął odwiedzać salon kosmetyczny częściej, niż wymagały tego jego włosy. Jednak on, będąc doskonałym biznesmenem, w sprawach serca był profanem. Dlatego nawet nie wiedział, jak podejść do ukochanej, zwłaszcza że mężczyzna nie był już młody. Za to Dominika miała niewiele ponad 20 lat. Pewnego dnia Dominika, nie mogąc tego znieść, powiedziała do mężczyzny kokieteryjnie. Jeśli nie chcesz wyjść stąd łysy, to lepiej umów się ze mną teraz. Łysi nie są w moim typie, ale tymczasem masz jeszcze szansę. Ożywiony Jarosław zaprosił Dominikę do restauracji. Ich romans rozpoczął się natychmiast. Dominika nie tęskniła za swoim księciem. Nie, nawet za królem. Po tym, jak została narzeczoną bogacza, natychmiast rzuciła pracę, zapowiadając, że od teraz będzie obcinać włosy tylko swojemu narzeczonemu. Nie chce dotykać innych mężczyzn. Dominika zachichotała, całując Jarosława w usta. Żyli dobrze, nigdy się nawet nie kłócili, aż do pewnego incydentu. Dominice pewnego dnia znudziły się zakupy i salony piękności. Podpatrzywszy nowoczesne bizneswoman, uznała, że ona też jest swego rodzaju bizneswoman. Młoda kobieta nie miała jednak wystarczającej wiedzy i doświadczenia, by stanąć za sterami własnego przedsiębiorstwa.
Dominika przyszła więc do męża i powiedziała, że chce zająć miejsce jego zastępcy. Pomyśl tylko, świergotała Dominika, obejmując męża za szyję. Byłoby wspaniale, gdyby nasza firma stała się firmą rodzinną. To też dobre dla naszej reputacji. Później urodzę ci dziedzica, a on będzie kolejnym szefem. Będziemy rządzić jak monarchowie. Jarosław zdziwił się, myśląc, że żona żartuje. Dominika, moja radość. Potrząsnął głową. Nawet jeśli zapomnimy, że uczyłaś się na fryzjerkę, a nie na przedsiębiorcę, to ja już mam zastępcę. Dominika prychnęła z urazą. Tego starego pryka, Maję? Zapytała. Nie uważasz, że powinna przejść na emeryturę? Czas, żeby tacy jak ona ustąpili miejsca młodym i energicznym. Jarosław początkowo tylko próbował przemówić żonie do rozsądku. Gdy jednak Dominika zaczęła krzyczeć i kłócić się z mężem, czego świadkiem było całe biuro, mężczyzna wypowiedział skrzydlate zdanie, które sprawiło, że stał się lokalnym towarzyszem Stalinem. Dominika, nie zamienię doświadczonego zastępcy na fryzjerkę, choćby była moją żoną. Rzecz w tym, że koledzy uznali słowa Jarosława za podobne do słynnego cytatu z legendy o Stalinie. Legenda głosiła, że gdy wodzowi zaproponowano wymianę więźnia na jego najstarszego syna, Stalin odmówił słowami: Nie wymieniam żołnierza na feldmarszałka. Dominika była wtedy bardzo zła, nawet zostawiła męża matce. Kobieta jednak szybko się rozmyśliła. W końcu dobrze odżywione życie było dla niej ważniejsze niż duma. Mimo żelaznych zasad w prowadzeniu biznesu, biznesmen pozostał człowiekiem o wielkim sercu. Jeśli więc komuś z jego zespołu przytrafiło się nieszczęście, niezależnie od tego, czy była to sprzątaczka, czy księgowa, mężczyzna zawsze przychodził z pomocą. Raz zapłacił za operację syna jednej z pracownic, który był poważnie chory. Innym razem, gdy dowiedział się, że dom jego podwładnego spłonął, mężczyzna pomógł w tej sytuacji. Ogólnie rzecz biorąc, jego podwładni szczerze kochali Jarosława. A teraz serce mężczyzny ścisnęło się, gdy zobaczył włóczęgę siedzącego na drodze. Spojrzał w zamieć i zorientował się, że kobieta coś do siebie ściska. Wacław, ochłoń! Zażądał wódz, podchodząc bliżej i marszcząc nos na kłujące płatki śniegu. Kobieto, nic ci nie jest? Podniósł rękę i dopiero teraz zorientował się, co skrywa żebraczka. Trzymała na rękach szczeniaka. Kobieta spojrzała z bólem na wyciągniętą dłoń i zawstydzona odwróciła się. Nie, upadłam i ubrudziłam sobie ręce. Szepnęła, po czym sama podniosła się na nogi. Jarosław westchnął i schował dłoń do kieszeni spodni.
Zdajesz sobie sprawę, że nie możesz tego zrobić, prawda? Naraziłaś siebie i nas na niebezpieczeństwo. Dobrze, że o tak wczesnej porze nie ma nadjeżdżających samochodów. Mogłoby dojść do wypadku. Kobieta otrząsnęła się i odpowiedziała. Przepraszam, to była moja wina. To były tylko szczeniaki przechodzące przez jezdnię. Ten jako ostatni wyskoczył na autostradę i zamarzł. Uderzył w zamarzniętą kałużę. Kopał w lód łapami, ślizgał się, skomlał. Jego bracia i siostry są na zewnątrz, biegną przez drogę. Szczekają, wołają go. Gdybyś go uderzył. Kobieta zawahała się, a potem powtórzyła jeszcze bardziej spuszczając głowę. Przepraszam, to była moja wina. Szczeniak w jej ramionach uchylił się, polizał zaczerwieniony od zimna policzek włóczęgi. Spierzchnięte usta żebraczki wygięły się w uśmiechu. Mężczyzna odwrócił głowę i spojrzał na pobocze. Rzeczywiście biegały tam trzy szczeniaki. Biegały wzdłuż drogi, czekając na brata. Albo na siostrzyczkę. Jarosław potarł podbródek, po czym poprosił kobietę, by chwilę poczekała. Wrócił do samochodu i wyciągnął z portfela kilka banknotów. Kiedy wrócił, wręczył je kobiecie. Masz, weź to. Ojciec Frost mi to dał. Uśmiechnął się. Żebraczka zamrugała zaskoczona, zawahała się, ale wzięła pieniądze. Dziękuję. Przytaknęła. Dawno nie dostałam prezentu od ojca Mroza. Potem Jarosław wrócił do samochodu. Wacławowi udało się nim odjechać. Podczas gdy Wacław próbował sprawdzić, czy z samochodem wszystko w porządku, Jarosław patrzył przez okno na żebraka. Żebraczka zabrała szczeniaka do jego ogoniastego krewnego. Następnie nieznajoma przeliczyła otrzymane pieniądze i pospieszyła do sklepu spożywczego. Jesteśmy gotowi do drogi. Już po wszystkim, powiedział kierowca, wracając za kierownicę. Zaczekaj. Zatrzymajmy się na chwilę, zapytał szef. Jarosław zastanawiał się, co dokładnie kupi nieznajomy. Dominika, jego żona, często beształa mężczyznę za dawanie. Mówiła, że on tylko sponsoruje próżniactwo i pijaństwo, a ci wszyscy bezdomni wydają pieniądze na wódkę. Jednak włóczęga wyszedł bez butelki. W rękach miała kiełbaski. Wróciła do szczeniaków i nakarmiła je, nie zapominając o wytarciu uszu. Na widok tego obrazka Jarosławowi zrobiło się cieplej na duszy. Jedziemy, Wacławie, powiedział do kierowcy. Samochód ruszył. Jarosław myślał, że już nigdy nie spotka tego dobrodusznego żebraka. Ale los zetknął ich ze sobą jeszcze wiele razy. Minął grudzień, nadszedł styczeń. Pewnego dnia, wracając do biura, Jarosław zobaczył znajomego włóczęgę. Dominika, która z nim przyszła, zmarszczyła nos. Stary, często ją tu widzę, powiedziała. A co, często tu przychodzisz? Biznesmen był zaskoczony. Dominika spojrzała w dół, po czym wzruszyła ramionami. Znalazłam tu znajomych. A co, nie mogę?
Tak, dlaczego nie? Powinnaś chociaż odwiedzić męża, skoro jesteś w biurze. Jarosław uśmiechnął się. Powinniśmy powiedzieć strażnikom, żeby odesłali tę brudną dziewczynę. To wstyd, że kręci się po naszej firmie. Jarosław, który pamiętał włóczęgę, zabronił żonie ją odesłać. Gdy Dominika zajęła się swoimi sprawami, mężczyzna wyszedł z budynku i podchodząc do kobiety, uśmiechnął się powitalnie. Dzień dobry. Pamiętasz mnie? Włóczęga w pierwszej chwili był zaskoczony, ale po chwili odwzajemnił uśmiech. Pamiętam. Jesteś świętym Mikołajem. Jarosław roześmiał się. Niech i tak będzie. Właściwie to mam na imię Jarosław. Nigdy nie poznałem twojego imienia. Danuta, odpowiedziała kobieta. Zaczęli rozmawiać. Nie, Jarosław wcale nie czuł się zniesmaczony czy skrępowany. Jako dziecko często mieszkał na wsi. Jego dziadek nosił jeszcze bardziej zniszczone ubrania niż ten włóczęga. Czasami starzec cuchnął nawet gnojem. Nie czyniło to z dziadka złego człowieka. Raz nawet nauczył swojego wnuka. Jeśli zamierzasz wybrać pannę młodą, zrób to. Umów się na randkę, załóż brudne ubranie, zjedz czosnek i cebulę. Jeśli ucieknie, nie jest twoja, ale jeśli zostanie, złap ją i poślub. Oczywiście rada była tylko żartem, ale teraz Jarosław mimowolnie przypomniał sobie beztroskie dni spędzone na wsi. Spojrzał na Danutę i pomyślał, że choć biednie ubrana, najwyraźniej zgromadziwszy garderobę w śmietniku, to schludna. A jej mowa była dobra, dobra. Danuta, co ty robisz na dworze? Mężczyzna zapytał ją wprost. Kobieta odwróciła wzrok. Może opowiem ci innym razem. Mruknęła. Od tego czasu Jarosław zaprzyjaźnił się z włóczęgą. Zaczął pomagać jej z pieniędzmi, przynosić przekąskę lub ciepły napój. Minęła zima i nadeszła wiosna. Danuta pojawiła się w pobliżu firmy Jarosława, ale zniknęła. Mężczyzna zaczął się łapać na tym, że nawet przywiązał się do bezdomnej. Niemal przyzwyczaił się do tego, że może zrobić sobie przerwę, wypić dwie gorące kawy, dwa ptysie i pogadać z Danutą. Oczywiście Jarosław pytał, gdzie mieszka, gdzie śpi, czy mógłby jej pomóc. Na przykład z dokumentami. Ale Danuta zawsze kręciła głową i pozostawała tajemniczą osobą. Jarosław dowiedział się jedynie, że kiedyś pracowała jako księgowa, a potem trafiła do więzienia. Jednak łagodna Danuta wcale nie wyglądała na przestępczynię. Pewnego wieczoru mężczyzna został w biurze do późna. Czekała go podróż służbowa, więc przed wyjazdem chciał uporządkować wszystkie sprawy firmy. Mężczyzna musiał jechać sam, wypuszczając kierowcę. Jeden z krewnych Wacława był chory, a Jarosław sam nie wiedział, o której będzie wolny, by opóźnić mężczyznę. Wyszedł na parking w dobrym nastroju i nawet zagwizdał jakąś melodię, która utkwiła mu z rana.
Jarosław wrzucił teczkę z dokumentami na tylne siedzenie i już miał wsiąść za kierownicę, gdy zza najbliższego samochodu wyskoczyła ciemna postać. Pojawiła się przed Jarosławem tak nagle, że mężczyzna zachłysnął się powietrzem i cofnął o krok. Mój Boże! Sapnął Jarosław, chwytając się za serce. Wtedy cień, który go przestraszył, przybrał znajomy kształt. Danuta, to ty? Mężczyzna wykrzyknął oburzony, a zarazem zdezorientowany. Było mu wstyd, że tak się przestraszył. Przez ciebie prawie dostałem zawału. Po co się do mnie podkradać? Danuta wyglądała na zmartwioną. Jej palce były niespokojne. Przeskrobała paznokciami po dłoni, potem splotła dłonie, potem potarła knykcie. Czekałam na ciebie, szepnęła, rozglądając się. Nie wsiadaj do samochodu, Jarosławie. Nie waż się wsiadać, bo zginiesz. Co się stało, Danuta? Jesteś chora? Bzdury gadasz. Wyciągnął rękę, by dotknąć czoła dziewczyny i sprawdzić, czy nie ma gorączki. Danuta cofnęła się, patrząc z pretensją na biznesmena. Jej oczy błysnęły jak u wariatki. Nie jestem chora. Jak ci powiem, to mi nie uwierzysz. Pomyślałbyś, że wiele osób mi w życiu uwierzyło. Kto potrzebuje mojego słowa? Nikomu. Nagle Danuta wpadła w złość, po czym złapała Jarosława za ramię i szepnęła zaciekle. Słyszysz mnie? Nigdzie nie możesz iść. Pojedziesz na lotnisko, prawda? Prawda? Nie możesz tam jechać. Oczywiście Jarosław nie wierzył w takie przepowiednie. Tym bardziej nie spodziewał się takiego zachowania po Danucie. Czasem, owszem, widywał cyganki, które w zamian za brzęczącą monetę próbowały przepowiedzieć przechodniom przyszłość. Ale żeby Danuta to robiła. Nie uległaś wpływom innych, prawda? Nie zaczęłaś pić? Przedsiębiorca zapytał z podejrzliwym przymrużeniem oka. Nagle doznał objawienia. Kim właściwie była Danuta? Włóczęgą, o której nic nie wiedział. Kobietą, która żyła na ulicy, ukrywając swoją przeszłość. Nic dziwnego, że mogła postradać zmysły. Może uciekła z zakładu psychiatrycznego. Kto wie? Dobrze, Danuta, zadzwonię po karetkę. Zaproponował mężczyzna, wyciągając telefon. Oni ci pomogą. Danuta cofnęła się o krok. Spojrzała na Jarosława ze smutkiem i politowaniem. Najpierw pomóż sobie, Jarosławie. Inaczej będzie za późno. Mężczyzna spojrzał na nią, czując w sobie dziwne zmieszanie. Oczywiście nie mógł uwierzyć w słowa włóczęgi, nawet jeśli mu się podobała. Ale gdy tylko mężczyzna usiadł za kierownicą samochodu i włożył kluczyk do stacyjki, zdrętwiał. To dotarło do niego, dotarło do jego kości. Nawet gęsia skórka pojawiła się na jego ramionach. Przypomniał sobie błyszczące oczy żebraczki, jej uścisk, słowa, które wypowiedział konwulsyjnie, jakby próbował je szybciej wypluć. Nie wsiadaj do samochodu, Jarosławie. Nie waż się wsiadać, bo zginiesz.
Jarosław nie do końca rozumiał, dlaczego posłuchał Danuty. Po prostu postanowił nie igrać z losem. Mężczyzna przełożył więc swoją podróż służbową. Zamiast na lotnisko pojechał do domu i wziął taksówkę. Tam czekała na niego niemiła niespodzianka. Najpierw Jarosław zauważył na swojej posesji samochód kierowcy Wacława. Był niezwykle zaskoczony tak późną wizytą kierowcy i nie rozumiał, czego ten potrzebuje. Szybko jednak znalazł odpowiedź. Z salonu dobiegała muzyka. Przez muzykę nikt nie słyszał, jak Jarosław wchodzi do domu. Jednak właściciel domu doskonale słyszał każde słowo. Najpierw usłyszał śmiech. Śmiech jego żony, a raczej symboliczny chichot. Po nim nastąpiły odgłosy mokrych pocałunków. Przestań, Wacławie. Lepiej kup nową butelkę szampana. Zamierzam dziś świętować całą noc. Przerywając namiętne pocałunki, Dominika oświadczyła. Nie za wcześnie świętujemy zwycięstwo? Wiesz, co mówią? Nie dziel się skórą niezabitego niedźwiedzia. Wacław zapytał z obawą. Dominika chrząknęła, a jej pusta szklanka zabrzęczała na stoliku. Co może pójść nie tak? Powiedz mi, zrobiłeś wszystko, co ci kazałam, prawda? Jeśli tak, to nie powinno być żadnych niewypałów. A jeśli nie, będę bardzo zły. Tylko mi nie mów, że postawiłem na złego konia, Wacławie. Wacław coś pomruczał, ale potem powiedział. Wszystko zrobiłem dobrze. Jego samochód jest niesprawny, przyznaję. Odjedzie spod biura, ale na lotnisko nie dojedzie. Jeśli to zrobi, moi bracia odetną mu drogę na autostradzie. Twój piastun zjedzie do rowu. Dominika klasnęła w dłonie, pocałowała kochanka i westchnęła rozmarzona. Szkoda, że nie mogę tego zobaczyć. Wiesz, wybrałam już piękną czarną sukienkę. Zdążyłam nawet przećwiczyć smutny wyraz twarzy. Kupiłam też kapelusz z woalką na wypadek, gdybym nie mogła płakać na pogrzebie. Zakryję twarz. Już sobie wyobrażam, jak spektakularnie będę wyglądać na zdjęciach w gazetach. Jesteś przerażającą kobietą. Fatalną. Wacław powiedział z podziwem. Potraktuję to jako komplement. Nie mogę się doczekać, kiedy zostanę szefową firmy. Wiesz, wszyscy się ze mnie śmiali. Teraz zobaczymy, jak będą chichotać. Pierwsze, co zrobię, to zwolnię wszystkich, a ty będziesz moim zastępcą, Wacławie. A jak ci się nie spodoba, to wszystko sprzedamy i będę jeszcze bogatszy. Szkoda oczywiście, że nie chciał zrobić mnie swoim zastępcą, żebym nie musiał brudzić sobie rąk. Rozległ się dźwięk korka wyskakującego z butelki szampana. Kochankowie roześmiali się radośnie i zaczęli rozlewać spieniony trunek do kieliszków. Jarosław stał na korytarzu, oparty plecami o ścianę, słuchając każdego słowa. Był odrętwiały z szoku, a także z tego, że nie zauważył zdrady i tego, że szykuje się przeciwko niemu prawdziwy spisek. Przez jego żonę i kierowcę. To ona załatwiła Wacławowi pracę. Dawno temu. Czyżby planowali to od tak dawna?
Zadzwonił telefon. Wacław, oznajmiając, że dzwoni jego brat, podniósł słuchawkę. Po krótkiej i nerwowej rozmowie rzucił słuchawkę i oznajmił. Mąż nadal nie pojawił się na torze, a jego samolot już odleciał. Jak to? Gdzie on jest? Dominika mruknęła z irytacją, a wtedy Jarosław przestał się czaić. Wyszedł na korytarz, odpowiadając swoim wyglądem na pytanie żony. Wacław zauważył go jako pierwszy. Natychmiast zbladł. Kieliszek wypadł mu z rąk, a drogie wino musujące rozlało się na dywanie. Dominika nie powstrzymała przerażonego krzyku na widok męża. Kobieta naturalnie trzęsła się pod jego spojrzeniem. Jarosław, mruknęła. Jak się tu znalazłeś? Wacław wpadł, a ja tak się nudziłam bez ciebie, że postanowiłam go poczęstować. Zamknij się, Dominiko, poprosił zmęczony Jarosław. Lepiej zapytaj mnie, jak długo tu jestem i ile słyszałam. Każde słowo. Kochankowie spojrzeli na siebie. Dominika zaczęła gwałtownie zaprzeczać wszystkiemu, co zostało wcześniej powiedziane, a potem wykrzyczała, że Jarosław nigdy niczego nie udowodni. Okaleczę się i powiem, że mnie pobiłeś. A Wacław to potwierdzi. Nagle wrzasnęła. Niczego nie udowodnię? No cóż, zobaczymy. Skinął w stronę wyjścia. Pakuj się, jedziemy. Dokąd? Wacław sapnął. Do biura. Zostawiłem tam samochód. Proponuję wsiąść do niego i pojechać w stronę lotniska. Co powiesz na wieczorny spacer? Nie. Dominika potrząsnęła głową. Nie, nie jadę. Dlaczego nie, kochanie? Jarosław się zdziwił. Nie ufasz Wacławowi? Przecież to mój kierowca. Jest bardzo doświadczony. Sam tak mówiłeś, dając mu pracę u mnie. W końcu Jarosław wezwał policję. Kochankowie musieli się do wszystkiego przyznać. Pierwszy pękł Wacław, obwiniając o wszystko Dominikę i twierdząc, że to był jej pomysł. Potem sprawdzili samochód Jarosława i byli przekonani, że jest niesprawny i może zawieźć go tylko na koniec świata. Gdy Dominika została byłą żoną i odsiedziała wyrok, Jarosław wrócił do pracy. Jednak bez względu na to, jak bardzo szukał Danuty, jej nie było. Po miesiącu mężczyzna znów ją zobaczył. Kobieta dokarmiała bezpańskie koty. Podbiegł do niej i przytulił mocno jak dobrego przyjaciela. Danuta, uratowałaś mi życie. Biznesmen odetchnął. Ale skąd się dowiedziałaś? Często wtedy przechodziłem obok twojej firmy. Twoi pracownicy palili na podwórku. Pana żona zaczęła tam często przychodzić, a z nią kierowca. Oboje mnie nie lubili. Zawsze mnie nękali. Kiedy ich widziałem, chowałem się. Chciałem to przeczekać, żeby mnie nie widzieli. Wtedy usłyszałem, co DLA ciebie przygotowują. To był cud, że tam byłem, Jarosławie. Dlaczego nie powiedziałeś mi od razu?
Jarosław potrząsnął głową. Na wypadek, gdybym mimo wszystko pojechał na lotnisko. Przepraszam, mamrotała. Obwiniałam się o to później. Tylko o to. Moje życie potoczyło się w ten sposób. Mój ojciec miał firmę. Zostałam tam księgową. Wyszłam za mąż. Ale mój mąż, podobnie jak twoja żona, okazał się złym człowiekiem. On i jego kochanka oszukali mnie. Wrobił mnie w oszustwo. Zabrał firmę mojego ojca i wysłał mnie do więzienia. Nikt nie wierzył w moje słowa. Nikt. Ani sędzia, ani ława przysięgłych. Wiele przeszedłem w więzieniu. Potem moi przyjaciele odwrócili się ode mnie. Mąż odebrał mi majątek i mieszkanie. Zostałam sama na ulicy z moją prawdą. I wtedy pomyślałam, że gdybym ci powiedziała, że twoja żona zdradza i przygotowuje wypadek, uwierzyłbyś mi? Nie mogłem. Opamiętałem się. Wróciłem na parking, ale twój samochód tam stał, a ciebie nie było. Odetchnąłem z ulgą. Jarosław potrząsnął głową. Zażądał, by Danuta wszystko mu opowiedziała, przysięgając, że jej uwierzy. Obietnicy dotrzymał. Mężczyzna szybko pomógł kobiecie, nie przyjmując do wiadomości jej odmowy. Znalazł jej mieszkanie, a także zatrudnił w swojej firmie jako asystentkę księgowej. Stopniowo Danuta przypominała sobie swoją pracę, mozolnie ucząc się nowych rzeczy. Życie Danuty zmieniło się gwałtownie, ale tym razem na lepsze. Z dawnego życia pozostał jej tylko wierny przyjaciel Jarosław. Ich przyjaźń stała się jeszcze silniejsza. Później to uczucie, jakoś niepostrzeżenie, przerodziło się w miłość. Danuta była zażenowana tymi uczuciami i nie od razu odpowiedziała na zaloty szefa. Wstydź się, Jarosławie, powiedziała, zasłaniając oczy. Co ludzie powiedzą? Że znalazłeś sobie włóczęgę z ulicy na narzeczoną? Mężczyzna potrząsnął głową. Po pierwsze, nie obchodzi mnie, co ludzie powiedzą, a po drugie, nie znalazłem włóczęgi, tylko mojego anioła stróża. Wkrótce się pobrali. Tworzyli piękną parę. Mężczyzna nadal nazywał Danutę swoim aniołem stróżem, a ona, śmiejąc się, nazywała go miłym ojcem gwiazdką, który potrafi czarować. W końcu, jak wiemy, prawdziwe cuda są nie tylko dla dzieci. Dorośli czasem potrzebują ich jeszcze bardziej. Najważniejsze to w nie wierzyć.